N L dwa tysiące dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, yy, dwanaście osiemset trzy. Jest to przepiękna niebieska samiczka. Oryginalny Dave Jansen, Verhoeven, opiekun gołębnika Pita Mandersa. Pochodzenie świetne. Jest to wnuczka, e, gołąbka o numerze czterysta siedemnaście. Jest to prawnuczka Olympic Royal i trzy razy inbred na Dutzen, trzy razy pierwszy konkurs. Jest to, są to samiczka z gołębi Gebruder Verkerk. E, tutaj nie trzeba Verkerk hodowli przedstawiać. E, znam osobiście e, Verkerków, ale no mówię, gołąbków tam ciężko nabyć. Także tutaj jest ojciec, jest to parowanie syn olimpijczyka na półsiostrę swoją parowany. Od strony matki też mamy tutaj super pochodzenie, bo mamy tutaj Half Brother Exception, e, Gebruder Verkerk. I tutaj mamy z dołu też mamy super case razy Dutzen, trzy razy pierwszy. Także widzicie tu, koledzy, rodowód, dużo krwi Teamu Verkerk jest w rodowodzie, także gorąco polecam. No gołąbek prześliczny. E, rodzice sprzedani na aukcji G P S. E, w, zaraz tu znajdziemy. Samczyk, ojciec tutaj był sprzedany w niedzielę na G P S-ie. Znajdziemy mamę. Mama też. No mama tutaj, koledzy, e, muszę tu zaznaczyć, e, no mama tu jest bardzo wartościowym gołębiem. Tu, koledzy, zobaczcie cenę na aukcji G P S. Mama tego gołąbka osiągnęła kwotę tysiąc sześćset euro w ostatnią niedzielę, no to trzy dni temu. Gołąbek został sprzedany, po prostu cała rodzina jest wprowadzona, krew w swój gołębnik. Także mamusia tej samiczki kosztowała tysiąc sześćset euro na G P S-ie w ostatnią niedzielę. Także gorąco polecam, koledzy. Zobaczcie, tutaj gołąbek jest poskładany, przepiękna niebieska samica. Na pewno komuś się przyda, także zapraszam do licytowania.